Witam widzowie w trzeciej części pierwszego poziomu, bo okazało się, że jeszcze jest jedna część i was za to mocno przepraszam, ale ja o tym nie wiedziałem, więc nagrywamy trzecią część pierwszego poziomu, bo ja od początku wszystkie start ten. To jest nowy save, którym
Musimy się ich pozbyć.
będę grał. W sumie nie nowy mój, tylko po prostu zaczynam w tą grę. Już miałem ten kanał założony i miałem jakieś pomysły, żeby tam na kanał.
Udać. Trzeba zniszczyć te sygnałowe.
To już postanowiłem,
Fajna zabawa!
że stworzę nowy ten, nie, że będę nagrywać te Lego Star Warsy tu od początku. I te takie nudne rzeczy nie nagrywam. Dobra, widzowie.
Zasilające. Musimy coś poradzić.
O, dobra. Będę tak robić, że nie będę nudnych części nagrywać, tylko te ciekawe. Idziemy na taki układ. Po co wam jakieś nudne rzeczy?
Ale tu dużo Trzeba ich tu postrzelać.
Jeszcze ten. Znaczy? Trzeba teraz trochę ich poniszczyć. Się trochę zagadałem. Czy oni są?
To działa, Artu!
Dobra, dobrze.
To działa!
Myśliwce, mamy tutaj więcej droidów zębów niż oczekiwaliśmy. Przepędzić stado!
Ostał.
Ale to potrafi rozwalać! Nie zatrzymamy tego czegoś z zewnątrz. Musimy wlecieć do środka, żeby coś zrobić.
Od środka trzeba go załatwić. Dobra, odejdźmy do środka.
To jak wyścigi w kanionie łuków! Próbuję się zatrzymać, próbuję!
Dobra, trochę.
Do myśliwców, które dostaną się do wewnątrz stacji. Dać tam żel rdzenie zasilające.
Dobra, tam trochę porozwalam tych kanonierów, nie kanonierów, tylko tych MTT trochę robię.
Dobra, Artu, dorzucamy rdzeń zasilający.
Dobra.
Ups, nie jest dobrze.
Dobra, teraz. Ale fajne.
Wow, ile tych droidów jest!
Ale trochę tam porozwalam wszystkiego. Kanonierki. O, też trzeba.
Trochę jak bułka z masłem, nie, Artu?
Hej, To dopiero wyścigi!
Statek dowodzenia zniszczony! Patrzę!
Już koniec pierwszego poziomu? Bo tak. Ja nie wiem, bo ja nie grałem. O, przepraszam.
Gratuluję zwycięstwa, kanclerzu.
Wspólnie zaprowadzimy Republice pokój i dobrobyt.
Co teraz ze mną będzie?
Rada dała mi pozwolenie, żeby cię szkolić.
Jupi!
To pewne. Tajemniczy wojownik był Sithem. Dwóch zawsze ich jest. Mistrz i uczeń.